Cześć, tutaj Marcin Maciejczak. Zapraszam do obejrzenia rozmowy ze mną w ramach Rozmówka z.
Dobrze, dzień dobry, ale ja się bardzo cieszę z naszego spotkania, bo chyba jesteś najmłodszą osobą na tej kanapie.
O wow, zawsze debiutuję jako najmłodszy.
<laughs>
Co ostatnio.
Tak.
<laughs>
Zazdroszczę ci po prostu. W twoim wieku to ja nie pamiętam, co ja robiłem. Ty gimnazjum kończysz?
Nie, trzecia liceum, ale jestem rok wcześniej, czyli mam 16.
Czyli 16.
W styczniu 17, no.
To czekaj, matura? Jak liceum?
Za rok. Za rok. Bo 4 klasy są teraz liceum.
Jezu, faktycznie, to się... Od moich czasów, słuchaj, to się bardzo pozmieniało.
<laughs>
<laughs>
No, ja już się nasłuchałem, że już się nie mogę dogadać z osobami niektórymi, ponieważ oni chodzili do gimnazjum, to ten, więc tak dziwnie trochę.
Mhm. No, ten system już tak powoli wariuje, tak mi się wydaje.
Tak.
Ale przejdźmy do przyjemniejszych rzeczy niż szkoła, tak?
O Jezu, tak.
Czyli do twojej epki Hypno.
<laughs>
Powiem ci szczerze, że posłuchałem najpierw albumu, później kilka razy epki. Ona mega trafia do mojego serca, bo jest to pomieszanie trochę takich dołujących tekstów i ciężkich z elektroniką, którą po prostu uwielbiam.
Mhm.
I zacznę od tego, o czym tak naprawdę jest ten album, bo ty często mówisz, że wkroczyłeś ten dorosły już troszeczkę wiek i to już nie jest to samo, co było na debiutanckim albumie.
Mhm. Tak. Jest to pewnego rodzaju ewolucja.
Mhm.
To nie jest jakaś taka zmiana wynikająca z tego, że po prostu tak mi się podoba, po prostu dojrzałem i byłem gotowy, aby zrobić właśnie taką epkę, nie płytę. Chciałem zbadać trochę ten grunt, więc dlatego jest to epka.
Mhm.
I zobaczyć, czy takie coś się w ogóle będzie słuchać, bo tak naprawdę jest to taki elektropop, ale ja to nazywam, że to ma swój gatunek, który właśnie się nazywa hypno, bo dużo jest właśnie efektów, te piosenki są bardzo dla mnie ciekawe. Też brałem czynny udział też w studiu, więc dużo jest tam moich pomysłów i jakoś ten cały projekt w końcu się domknął właśnie w tą epkę hypno.
Mhm. A jest coś takiego, co chciałbyś słuchaczowi przekazać? Taka główna myśl?
Główna myśl to to, że ja mam te 16-17 lat i chcę mówić o tym, że nasze pokolenie Z, chcę być też trochę na tej epce takim głosem mojego pokolenia i mówić głośno, że my też mamy problemy, często jesteśmy pomijani, bagatelizowani i też mamy swoje problemy, więc chciałbym głośno po prostu mówić, że to pokolenie Z spotyka się z Wieloma różnymi przeszkodami w życiu.
Tak, które za dobrą sprawę tak się przyjmuje, że moje pokolenie też miało swoje problemy i teraz się mówi o waszym pokoleniu, które też mam wrażenie, że mówi się najczęściej to, że teraz będzie generacja Z i że w niej jest przyszłość, ale jakby chyba to, że wy macie problemy, to jest już tak, masz rację, troszeczkę pomijane, że wy jesteście przyszłością, ale to, że macie problemy, to tak już schodzi na drugi plan.
Mhm. Tak. Tak. Ale myślę, że nawet nie pokolenie Z, każdy po prostu jak dojrzewał, jego problemy były w jakimś stopniu omijane, ponieważ gdzieś to było usprawiedliwiane tym, że dorastamy, że hormony itp.
Mhm. Mhm. Tak.
Więc no, Hypno jest...
Z playlist na Spotify'u to byłem taki wow, jaki tam jest gruby beat, na dobrą sprawę.
Tak. No chcieliśmy, żeby to było mocne bardzo.
Więc przykuwa uwagę. Mhm.
Też chciałem mieć taki numer. Może tekst jest bardzo przejmujący i też mroczny, to właśnie muzyka nadaje tej historii takiej jakiejś, nie wiem, lekkości.
Mhm.
Ale no też na końcu dzieje się tam dużo super rzeczy. Polecam, <laughs> można przesłuchać. I no czuję, że na przykład ten numer na koncercie będzie super.
Mhm. Ja się już nie mogę doczekać, ale mam wrażenie, że na tej epce są takie dwa światy trochę twoje.
Mhm.
Albo tłusty beat, albo na przykład tak jak jest Sweet Rose. Czyli troszeczkę delikatniejsze.
Tak.
Trochę chciałeś poeksperymentować, w którym jeszcze kierunku pójść, czy to są takie twoje dwa odzwierciedlenia?
To jest bardziej przemyślana historia, bo mamy tylko świat, który jest wejściem do tego świata Hypno.
Mhm.
Jest Gasnę, który jest totalnie mocną piosenką i ten beat potrafiłby naprawdę przełamać kogoś. Christiane, która jest potężnie, turbo mocną piosenką, też lirycznie.
Mhm.
Chodziło mi o to, żeby na końcu pojawiła się piosenka Sweet Rose, która jest takim promyczkiem nadziei w tej całej historii. Po tych nieprzespanych nocach, po tych imprezach, o których tam śpiewam też. I żeby właśnie ta piosenka dawała taką przyszłość, nie wiem, nie, żeby też to nie było takie dopowiedzenie Sweet Rose, I miss you every day.
Mhm.
Więc ten tekst jest też taki bardzo i ta melodia tak daje bardzo dużo nadziei.
I przyjemna taka, leciutka.
Tak, że po całych tych stresach
Mhm. Epki. Zastanawiam się, czy to jest przypadek, czy nie sądzę, że wszystkie są minimalistyczne i utrzymane w jednym klimacie.
zależało mi na tym, żeby to było właśnie minimalistyczne, takie czyste. Wszędzie tam jestem w jednym garniturze, nie eksperymentuję tam z ubiorem, więc wszystko jest bardzo spójne. Jeżeli to pojawi się gdzieś na koncercie jako właśnie wizual, to może być bardzo i turbo ciekawe.
Mhm.
Też taki jest zamysł, więc mam nadzieję, że kiedyś będziemy mogli zagrać mega duży koncert, kiedy te wizuale będą mogły się pojawić.
Mhm, to będzie jedna spójna historia.
Tak.
A ja się zastanawiam jeszcze, co przedstawia okładka. Czy to jest motyl?
Okładka, tak. To jest motyl.
A zgadłem. Ale jakiś specjalny? Dlaczego akurat tak wygląda? Bo totalnie wygląda inaczej niż debiutancki album.
Debiutancki album. Jeżeli chodzi o okładkę i Hypno, to ja też czcionkę zaprojektowałem sam.
Mhm.
Brałem w ogóle w tej epce bardzo czynny udział, ona została tylko poprawiona. Ten motylek też był przeze mnie tam trochę dopracowany na tą epkę.
No i na każdej okładce singla pojawiał się ten motylek, a na okładce epki już jakby nie ma dorysowanego, tylko jest już mój prawdziwy tatuaż, więc jest bardzo takie odsłonięcie, tak jakbym zdjął jakąś warstwę z siebie.
Mhm. Mhm.
Więc bardziej o to chodziło, żeby tak się ukazać temu światu, że mam 16 lat i mam tatuaż, bo to też dla niektórych dziwne, ale no, <laughs> no, zrobiłem coś kontrowersyjnego i chciałem się tym podzielić i też chciałem temu tatuażowi nadać jakiś taki głębszy sens, na pewno teraz będzie mi się kojarzyło właśnie z epką Hypno.
Mhm. <laughs> No tak. Łeło, łeło, policja jedzie. <laughs> Mhm. No i to w sumie w klimacie jest kolorystycznie, mi się wydaje, że tło jest kolorystycznie, bo jest też takie mroczne troszeczkę.
Tak. Mhm, tak.
No i na tym albumie też słyszymy Chloe Martini, producentkę, która odpowiada za wszystkie te utwory. Jak ci się z nią współpracowało? Bo ona jest znana między innymi z współpracy z Rosalii i z innymi artystami.
Mhm. Tak. I jest też znana najbardziej z tego, że pracuje nad numerami bardziej soulowymi, R&B, a ja do niej przychodzę do studia i mówię jej w ogóle takie rzeczy, które sobie wymyśliłem w głowie.
Mhm.
Zresztą dla niej pewnie było wyzwanie, bo ona takimi rzeczami się nie zajmuje, więc ona też się przy mnie uczyła, szukała nowych rzeczy, więc to była bardzo ciekawa współpraca.
Mhm.
No i my z Chloe od razu złapaliśmy coś takiego. Pierwsza piosenka w ogóle na tę epkę powstała w przerwie, kiedy nie mieliśmy pomysłu, bo robiliśmy jakąś tam inną piosenkę. I tak w przerwie usiadliśmy, dobra, to coś sobie pokombinujemy. Chloe zaczęła grać jakieś akordy, ja zacząłem już tak sobie nucić jakiś tekst i w ogóle tak powstało Tylko Świat, bardzo tak spontanicznie, w ogóle w tamtym roku, we wrześniu, więc z tym numerem bardzo długą drogę przeżyłem.
Mhm.
I też musiałem sobie w głowie poukładać, o czym chcę, żeby ten tekst był i jak go dokończyć i jak chcę wejść do tego świata. Dlatego Tylko Świat jest takim przejściem, że pierwsza część bardziej jest spójna z tą moją tamtą, z tamtą twórczością, jak tamte dni, a znowu w drugiej zwrotce wchodzimy do tego świata.
Mhm. Tak, jest odzwierciedlenie dwóch światów, słychać to.
Bardzo się cieszę, że to słyszę.
I jeszcze zastanawiam się właśnie tak już praktycznie na sam koniec, bo to jest ostatni utwór, który jest inspirowany zarówno książką, jak i adaptacją HBO.
Mhm.
My, dzieci z dworca Zoo. Ja mam takie wspomnienie z tą książką, że to było chyba takie pierwsze zderzenie z takim brutalnym trochę światem.
Tak.
Jeszcze w dodatku w szkole się takie rzeczy czytało.
Mhm.
Dlaczego ta książka akurat?
Ta książka.
Bo była lekturą szkolną, jest nadal lekturą, czy już nie?
Mhm. Nie, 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 nie. Bardziej mnie to zafascynowało, pierwszy zafascynował mnie ten serial HBO, ale czułem, że po prostu jest za bardzo przekoloryzowany i że jest za bardzo taki euforia vibe.
Mhm. Mhm.
Dlatego później sięgnąłem po książkę, która mnie bardzo tak, byłem bardzo po prostu podjarany, co tam się działo, ale też przestraszony, że w ogóle takie rzeczy się działy. No a później jeszcze film, który jeszcze w ogóle dał kopa, który był właśnie taki brudny aż.
Mhm.
I odzwierciedlał tak bardziej książkę.
Zdecydowanie. Film lepszy, nie?
Nie zafascynowało mnie to, że oni tam, nie wiem, brali narkotyki czy coś, bardziej to, że oni w tamtych czasach też mieli problemy, że jakby sięgali po używki dlatego, że u nich w domu działo się coś złego.
Mhm.
Dlatego ta historia spięła mi się strasznie z tą epką i z tymi tekstami, o których śpiewam.
Mhm.
I chciałem trochę wcielić się w pierwszej zwrotce w Christiana, a w drugiej zwrotce trochę powiedzieć o tym, że jestem trochę do niej podobny w jakimś stopniu.
Mhm. A twój ulubiony utwór z tej epki? Obecnie?
Obecnie, no ja uwielbiam Christianę, bo jest naprawdę dla mnie bardzo ważna, no i Gasna. W sensie Gasna to jest, żeby sobie tak posłuchać w aucie, to jest ten numer.
Mhm. Piąteczka, ja mam takie same odczucia.
<laughs> Super.
<laughs> Dziękuję ci bardzo za rozmowę. Trzymam kciuki i mam nadzieję, że spotkamy się na koncercie i ten tłusty but po prostu...
Dziękuję bardzo.
But, Boże, beat wybrzmi po prostu.
Tak.
<laughs> Trzymam dalej mocno kciuki, rozwijaj się, bo naprawdę rozwinąłeś już skrzydła i jestem bardzo ciekawy, co pokażesz dalej.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
<laughs> Yeah.